Witam serdecznie wszystkich oglądaczy, oglądających widzów. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, chociaż ja o to nie proszę, ale co jakiś czas, mniej więcej raz na dzień albo co kilka dni mam jedną nową subskrypcję na moim kanale na YouTube. I fajnie, miło, miło coś takiego widzieć. Właściwie zresztą dodawanie subskrypcji jakoś tak przyspieszyło, bo kiedyś to było może jedna subskrypcja na miesiąc mi dochodziła, a teraz właśnie mówię raz na kilka dni jedna, a czasami nawet prawie codziennie. A ja tutaj chciałem pokazać, jakie czołgi mam, bo się troszkę pozmieniało. Jak ostatnio pokazywałem, to nawet nie miałem tego czołgu. VK3002DB. Najgorszy z wszystkich czołgów, które tutaj chyba mam. Bo w nim jest działo to najlepsze. To właśnie, nie, to siódmy tier, ono jest to samo działo. Zresztą można zobaczyć KWK 36L56. Jak się wejdzie tutaj do VK3001, to jest dokładnie to samo działo. KWK 36L56. Czyli nic ciekawego, bo działo ma z poprzedniego czołgu. Chociaż wydaje mi się, że mocniej wali nim, bo to w końcu jest działo dostosowane do wyższego tiera. No ale zresztą tak samo miałem jak na Pershingu, miałem działo z T20, to mi się wydawało, że bardziej kosi. No ale rzucało mi zawsze na ósme tiery, a nie na siódme i niższe. Albo czasami wyższe, no ale no, tutaj na Pershingu już jeszcze no dużo brakuje, ale no do Pattona. Ja mało nim grałem przede wszystkim Pershingiem, no ale już tylko gdzieś niecałe 60 tysięcy już do... O, znowu to samo co ostatnio, no widzisz. Do Backyard Monsters mnie tutaj woła. Tak, i no niecałe 60, 58, a nie chce mi się liczyć. Wolne sobie wykorzystam na działo samobieżne, bo tutaj wolne zbieram sobie właśnie na odblokowanie gąsienicy. Ale dobra, po kolei. Lowe był, nie? Lowe był. To nie ma co opowiadać. Lowe tylko ma lepsze skille. Ogólnie czasami sobie zdejmuję przyspieszenie szkolenia załogi i wtedy sobie pakuję do innego czołgu. No, złotka mam mało teraz, ale ja je kupię, na pewno będę miał więcej. Mało jak mało, no na miesiąc premium nie stać mnie teraz w tej chwili.
Francuz, piąty tier. Na ostatnim filmiku był chyba jeszcze B1, tak? A tutaj mam B, B, D, G, R, G, G, L, B, B, jest na maksa ulepszony i trochę bite doświadczenie na ARL 44. Już się nie mogę doczekać tego ARL, no bo to jest pierwszy ciężki czołg, który szybko strzela, no. Bo to właśnie jest cecha tych Francuzów, że one szybko strzelają i będę miał szybkostrzelność. A ten BDGR to on strzela kijowo, kurde, co 7 sekund, kurde, wolno, no i wcale nie mam szans z KW. To jest piąty tier ciężki, a jak KW spotkam, to on mnie rozwala jak chce. Ja go, no może KW uszkodzę mocno w tym momencie, jakbym stanął naprzeciwko niego, ale on mnie zniszczy. A jeszcze jakby, kurde, jakbym stanął naprzeciwko KW z obrzynem, tym grubym działem, no to już KW mnie rozwala na jeden strzał. Miałem taką bitwę. T1 Cunningham nie ma co opowiadać, skille tylko wzrosły. Ostatnio nie było 100% chyba na tym gościu, na kierowcy. Teraz jest, no naprawę dałem. Niech naprawiają szybciej. Tak tu kurde mało jest, bo tylko dwóch, to naprawa słaba. Pershing, no to właśnie już pokazywałem, ale załoga tutaj wzrosła, fajnie. Lepsza jest na pewno. T25 to nie wiem, czy pokazywałem go. Chyba nie, bo miałem Slugera jeszcze. No to tutaj już jest najlepsze działo, za 41 tysięcy działko. Dość 41 tysięcy doświadczenia, bo kosztowało 180 tysięcy ponad. No i pięknie, bardzo dobrze kosi, kurczę. Na przykład Ferdynanda to przebijam kiedy chcę, jak chcę. Chociaż to jest siódmy tier. Ale ładnie kosi, już nie mogę doczekać T28. I wcale nie potrzeba dużo doświadczenia, bo tylko 74 tysiące na T28, bo to w końcu już ósmy tier dopiero. A ciekawe, ile będzie potrzeba. No nie, na T95 już bardzo dużo. 178. 100 raz, to 100 więcej niż na T28. No i tutaj niedawno sobie sprawiłem działko samobieżne. No właśnie nie ma na nim nawet jeszcze gąsienicy, silnik dopiero zrobiłem i na działo będę zbierał. A działo ma charakterystykę taką, że penetrację ma niewiele lepszą, no trochę, o 3 tylko, ale za to obrażenia jakie, kurde, jaka różnica, 1950 i 1250 na pocisku darmowym. No bo ten drugi to jest złoty. No właściwie to nie opłaca się strzelać na dziale samobieżnym. Aha, wiem! Właśnie jak się strzela działem samobieżnym złotym pociskiem, to on tam ma większe odpryski, ale obrażenia takie same. Jak strzelę daleko spadnie pocisk, to gościa uszkadza, no. A na innych czołgach znowu jest lepsza penetracja, większe uszkodzenia ogólnie, no bo trzeba trafić.
No. A jeszcze nie grałem złotym pociskiem na tym dziale, a ile kosztuje? Co może sobie zagram, załaduję sobie 20 pocisków kiedyś. Ile by to wyszło? 260 zł, tak? To może jak będę miał więcej golda, to sobie zafunduję. I teraz mam tak średnio trochę mało. T50-2 miałem T50. T50-2, bardzo fajny scout. Mam zdjęte przyspieszenie szkolenia załogi, bo mam zamiar zagrać nim i sobie odblokować właśnie tutaj z wolnego doświadczenia tę gąsienicę w końcu, bo strasznie wolno się obraca to działo. No i ostatni czołg, kiedyś pierwszy na liście, po update'cie 0.7.0 zrobił się ostatni na liście. IS-3 oczywiście. IS-3 już ma najlepsze działo. Działo kosztowało doświadczenia 44 tysiące. Długo zbierałem na nie, ale uzbierałem i nie było też tanie, bo też coś koło 180 parę tysięcy. No i zbieram na ISA 4, nie wiem kiedy uzbieram, na razie mam 26 tysięcy uzbierane, a potrzeba 168. Już szybciej na pewno będę miał Pattona. Dziewiąty tier amerykański i jak już na Clan Warsy, to będę się wybierał Pattonem, a nie ISem 3. Tak. O, cóż tam na Skype'ie ktoś do mnie pisze. No to ja muszę kończyć w takim razie filmik. Nie wyłączyłem Skype'a. Pokazałem wszystko, dziękuję.